Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Zapraszam was tym razem na weekendowego vloga. Mam w miarę wolny ten weekend, dlatego nagrywam tego vloga. Jutro też będę jakiś filmik na kanał nagrywała właśnie związany z moimi studiami i tak dalej, i tak dalej. Więc serdecznie was zapraszam do zasubskrybowania, do lajkowania, do komentowania i bez dłuższego przedłużenia zapraszam was do oglądania tego vloga. Godzinka 10:30. Ja się niedawno ogarnęłam, zjadłam śniadanko, przyszykowałam sobie tutaj, proszę bardzo, stanowisko pracy i za chwilkę jadę do salonu, bo mam tam jedną klientkę, później mam jedną klientkę w domu i później mam parę właśnie takich rzeczy tutaj w domu do ogarniania, więc spędzimy dzisiaj ten dzień razem. Wczoraj byłam cały dzień w salonie. Halo! No co tam? I muszę sobie tutaj wszystko ogarnąć. Zrobiłam sobie herbatkę. W ogóle zobaczcie, jakie piękne dorwałam. Na Amazonie sobie zamówiłam taki zestaw chyba 6 filiżanek z talerzyczkami. Jeszcze są takie dodatkowe łyżeczki, także no cudownie to <laughs> wygląda. Tutaj mam jeszcze taki dzbanuszek z herbatą. Ona ogólnie jest tutaj, wiecie, z tym sitkiem takim na inną herbatę. Już sobie robiłam właśnie taką jedną z Polski przywiozłam, ale tym razem mam tam miętkę. Także taki dzbanuszek przed pracą sobie wypiję. Przygotowałam sobie laptopa i za chwilę będę montowała jednego vloga, którego jeszcze mam po przyjeździe z Polski. Także zabieram się za to i dzisiaj na pewno też w ogóle wleci vlog. A tutaj mam w ogóle nowe pazurki, Frenczyk. O, coś mi się tutaj już mają parę dni, także już są trochę zjechane po klientkach. No ale taki Frenczyk z nowym lakierem, takim różowym, perłowym. Mega mi się podoba, także no tak to się prezentuje.
A, to nie jest na iPhone'ie, co?
Nie wiem. Jakiś czas temu, jak wiecie, byłam w Polsce i zrobiłam buszowanie po Rossmannie. Nie jakieś wielkie, bo troszeczkę tam rzeczy, jakieś ulubione mydło, ulubiony płyn i maseczki. Pokazywałam Wam, jakie maseczki <laughs> w sumie kupiłam. Mam tutaj jeszcze z Bielendy, z Mediel i z Nivei. Wszystkie w większości są nawilżające, tak nawilżające i tak dalej, więc sobie może którymś zrobimy. Dobra, losujemy.
Tą z Mediheal. Mediheal. Taka nawilżająca i to jest Nude Gel Mask. Żelowa jakaś, także spoko. Umyłam ręce, bo <laughs> jednak ta maska w ogóle praktycznie nie widać, jakbym coś miała na twarzy. Ostatnio miałam taką ciemno, ciemno niebieską, także trochę robiło różnicę, wyglądałam jak smerf. Zamówiłam jeszcze w Sephorze. Przyszło mi chyba wczoraj albo przedwczoraj taki wałek do kręcenia włosów. Dzisiaj rano myłam włosy, więc sobie go zrobię na jutro. Najwyżej umyję włosy, jeżeli z tego nic po prostu, wiecie, nie wyjdzie. Więc chciałabym sobie to zrobić. Bo chyba najlepiej byłoby, jakbym je umyła, wysuszyła i dopiero zakręciła, ale dobra. Uznajmy, że tak będzie ok. <laughs> To gumką na razie zateguję. Hop. Może to tak właśnie zadziała. Czy nie zadziała? Dobra, zobaczymy. Wiecie co? To chyba nie tak powinno wyglądać. To powinno być chyba mocniej założone, ale zdejmuję maseczkę. O, fajna była. <laughs> Żelowa. I spróbuję chyba jeszcze raz to zrobić po prostu. No tak, zobaczcie, to się w ogóle nie trzyma praktycznie. Nie ma się czego trzymać. Jeszcze raz, po prostu muszę... Ała. Jak sobie nie powyrywam wszystkich włosów do reszty, to będzie ok. Dobra, widzimy się jutro rano. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale nie oczekujemy cudów. Tym bardziej, że moje włosy też nie są jakieś takie super, wiecie, do układania. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kolejnego dnia w tym samym vlogu. Jak widzicie, mam na sobie jeszcze ten wałek. Zobaczymy, co z tego wyszło. Jak widzicie, jeden tu kosmyk mi wyleciał. Także zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Nie mam jakichś wielkich tutaj oczekiwań. No ale jakby trochę tych loków było, to spoko.
Do góry. Uuu. Ej, powiem wam. Wyszło. Tylko mogłabym następnym razem to wyżej. Wow. Spoko. Fajnie to wyszło. <laughs> Będę to robiła częściej, tylko tutaj wyżej wtedy będę zaczynała i jakby już mocniej zakręcała to. Bo końcówki, zobaczcie, są takie mocno, mocno zalokowane. Chociaż tutaj trochę tak średnio, ale ogólnie super. Mega mi się podoba. Od samego rana kolagenik. Od wczoraj znowu ponownie zaczęłam pić kolagen od Dane. Tym razem mam smak pomarańczowy i ten kolagen akurat był jakoś w promocji, że moja siostra właśnie mi go dała, bo on wyszedł chyba za grosze dosłownie. No, jakaś tam była promocja, kupowałyśmy mamie, no i tam właśnie ten został dla mnie. Mam jeszcze jeden taki większy chyba truskawkowy albo malinowy, już nie pamiętam, no ale wczoraj sobie wypiłam, dzisiaj wypiłam i wracam do tego. Trzeba to też zużyć, wiadomo, data i wszystko, więc powrót do takich rzeczy. Ten jest naprawdę smaczny, słodki, taki pomarańczowy, mega. By się tu dzisiaj ubrać, bo mam do nagrania jeden filmik związany ze studiami i chciałabym jakoś na tym filmiku wyglądać. <laughs> Jak dziwnie to nie zabrzmi, to tak chciałabym jakoś na nim wyglądać. I chyba założę sobie takie spodenki. A mam tutaj jedne. Tylko muszę je sobie przeprasować. I są to takie fajne materiałowe czarne spodenki. One są z H&M-u. Także będę sobie je prasowała i do tego jakąś czarny t-shirt i będzie git. Dzisiaj postanowiłam zrobić no make-up day. Jedynie tylko pomaluję rzęski, przeczeszę brwi i to w sumie tyle.
A tak to kremik i właśnie mam ten fajny kremik z L'Oreala i on jest też z SPF-em 20. I zawsze jak chcę gdzieś wyjść i tylko na chwilę, tak wiecie, gdzieś tam szybko, no to maluję właśnie sobie rzęsy, nakładam kremik, brwi, koniec. Nie nakładam żadnego podkładu. Dzisiaj jest 26 stopni ma być, a ja chcę wyjść z domu, więc wiecie jak to jest, jak jest gorąco i ten podkład wam spływa, to się czujecie od razu brudne, więc nie, nie dzisiaj. Na pewno nie dzisiaj. Udało mi się, kochani, nagrać podsumowujący filmik ze studiów, także on już pewnie będzie niedługo na kanale, także serdecznie Was zapraszam do obejrzenia na pewno przed tym vlogiem, no bo takie, wiecie, wyniki podałam, jak to w sumie wyglądało cały ten rok, także mam nadzieję, że Wam się spodoba, a jak jakieś pytania będą, to po prostu na nie odpowiem. No, także fajnie, że udało mi się w końcu go nagrać. I super.